Czołem mordeczki, Sylwester coraz bliżej, a ja mam dla Was tutaj fajerwerki z Biedronki. Biedronka w tym roku zaoferowała nam rabat, tak jak w tamtym roku, minus pięćdziesiąt procent na drugą tańszą kosteczkę. I bardzo ważna informacja, tutaj jak mieliśmy te trzy małe kosteczki, nieważne w jakiej kolejności podawałem, bo podałem na przykład yy, tą, tą i tą. Tu wierzcie mi, że dostałem tylko rabat na najmniejszą i najtańszą kosteczkę. Co tak naprawdę druga w kolejności była ta, jeśli ktoś miałby jakiś system. Więc najlepszą opcją po prostu jest sortować sobie, czyli jak to się mówi, bierzecie na przykład dwie duże kostki i za nie płacicie. Bierzecie dwie średnie kostki i za nie płacicie, bierzecie dwie małe kostki i za nie płacicie. Bo jeśli weźmiecie dużą kostkę i małą kostkę, to mała dostanie rabat i jesteście po prostu w plecy. Tak, ta, na ta promocja jest taka, że trzeba kombinować, bo jak dacie na przykład dziesięć kostek, to pięć kostek najtańszych dostanie rabat, pozostałe pięć droższych już nie. Dobra, co ja tutaj dla Was mam? Takie małe kosteczki chyba jak co roku były testowane. Zobaczcie, mam tutaj Fire Angel za dwadzieścia pięć złotych, osiemnaście milimetrów, kaliberek, czyli mały, dziesięć strzałów, klasa F dwa, gramatura trzydzieści dziewięć przecinek dziewięć grama mieszaninki, czyli bardzo mało. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pamiętajcie, im większa gramatura, e, N E C, tym lepiej. W teorii i w praktyce, nie wiem czy złapię ostrość, tu jest N E C. Ląd podstawowy, lądu rezerwowego brak. Górę czy zrywamy, czy nie, będę Wam to trąbił. Górę zostawiamy, jeśli pada deszcz, jeśli deszcz nie pada, jak najbardziej górę możemy zerwać, żeby było mniej śmieci i po strzelaniu pamiętajcie, żeby po sobie posprzątać. A w wolnej chwili zapraszam Was na kanał Machony bez spiny, tam też są testy, recenzje fajerwerków z dyskontów oraz mojego Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć. Do Discorda też pewnie wam wrzucę linka, gdzie możecie sobie posiedzieć, trochę popisać. Kolejną wyrzutnią, jaką dla Was mamy, jest to Gold Light dwadzieścia milimetrów. Z kalibrami to te optymalny to jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści milimetrów. Chociaż nie zawsze te trzydzieści milimetrów jest dobre. dwadzieścia milimetrów, czas strzelania dwadzieścia dwie sekundy, tylko ląd podstawowy. Ta wyrzutnia posiada już sto cztery gramy mieszaniny i wszystkie trzy wyrzutnie są modułowe, czyli do pieca się za bardzo nie nadają. Takie, jak to się mówi, na drogę wyrzucić w doły. Ej, rok produkcji tej wyrzutni, już Wam mówię, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I tyle, szesnaście strzałów. Zobaczymy, czy wpadnie. I za kosteczkę trzeba zapłacić trzydzieści pięć złotych. I tutaj mam na sam końcu Dream, Dream Light dwadzieścia sześć milimetrów. Akurat zobaczycie sobie różnicę między, jaki tu jest kaliberek, tu jest kaliber osiemnaście, dwadzieścia i dwadzieścia sześć. Porównacie sobie, który kaliber z tych kalibrów będzie dobry.
Dla przykładu, bo nie zawsze mały kaliber jest gorszy od dużego. Często, gęsto w pirotechnice zdarza się tak, że duże kalibry są gorsze od tych mniejszych. Po prostu to są takie haczyki clickbaity, nie? Duży nie oznacza zawsze najlepszy. dwadzieścia sześć milimetrów, sto dziewięćdziesiąt trzy przecinek sześć grama mieszaniny, lont tylko podstawowy, bez lontu rezerwowego, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I to wszystko. Kodu produktu Wam nie czytam, bo tego to raczej nikt nie szuka w internecie. Co do gramatury Wam powiedziałem, lont rezerwowy tutaj brak, więc nie będę wspominał. Jeśli Wam Hestia z Biedry się nie podoba, zapraszam Was do punktów pirohitowskich. Adresy znajdziecie w opisie, są to sklepy z bardzo szeroką gamą fajerwerków. Na hasło Machony dostaniecie od dziesięciu do piętnastu procent rabatu. Wyjątkiem jest Rzeszów, tam na hasło kiełbaska dostajecie dziesięć procent, a jeśli przyniesiecie Benkowi kiełbasę, nieważne czy krakowską, śląską, czy kiełbaskę dla psa, Benio da Wam piętnaście procent. Więc się zastanówcie, bo czasami kiełbasa dla psa kosztuje pięć złotych, nawet taka, wiecie, najtańsza kiełbaska z Biedrony za pięć złotych, a jak będziecie robić zakupy na przykład za pięćset złotych, to już macie siedemdziesiąt pięć złotych w kieszeni. Więc zastanówcie się, think about it. A więc zobaczmy, co te kosteczki potrafią. No i od pierwszego stycznia wyprzedaż, czyszczenie magazynów na Pirohicie minus trzydzieści procent. Dobra, zobaczymy, co te wyrzutnie potrafią. Czy warto, czy nie warto. A więc zaczynamy! Fire Angel, tak jest, Fire Angel. Użyłem zimnego ognia jako spowalniacza, żeby mógł się na bezpieczną odległość oddalić. Niestety dla Was mam przykrą wiadomość. Mianowicie, tak jak podawałem Wam na początku odcinka, kody rabatowe w pirohitach stacjonarnych i sezonowych. Niestety ten kod nie działa, a ja po prostu nie chcę mieć nieprzyjemności, więc z góry Was przepraszam i zrozumcie mnie. Dziękuję. Całkiem ładna. Taka ładna i długie migotanko i ten efekcik brokatowej koronki w miarę fajny. I weźmy pod uwagę, że to był mały kaliberek. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że mamy grudzień, końcówkę grudnia. Przyjechałem, a tu zaczął padać deszcz. Dobra, to był kaliber szesnaście albo osiemnaście, teraz lecimy z kalibrem dwadzieścia milimetrów, z większym kaliberkiem. Odległość będzie ta sama. Tak jest, pamiętajcie o bezpiecznym odpalaniu pirotechniki, obkładajcie sobie wyrzutnie. Ja tutaj ich nie obkładam, bo w moim przypadku jak się przewróci, to jedynie dziki postraszę i to wszystko. A w mieście zupełnie inna bajka, więc obkładajcie sobie. Odległość dwadzieścia metrów. Tak jest. No te efekty powiem wam. O, jeden głośniejszy.
Uuu. I nawet był, był finał ze strzałów kątowych. O tym nawet nie wiedziałem. No widzicie? Człowiek na to tym nie wiedział, że była, były strzały kątowe. No, ale wyrzutnia, szczerze, ta mała chyba bardziej. A nie, nie było strzałów kątowych, ona się po prostu przewróciła. Tak, ona się przewróciła. To była wyrzutnia. I tu w ogóle bebechy jej rozerwało. Ha! Wszystko jasne. Bebechy jej rozerwało. No i teraz Dream Light na sam koniec. A. Mógłbym system użyć na systemie, ale dzięki temu jak odpalam, mogę sobie z wami pogadać. Pierwsza była fajniejsza. No, ta druga też nie była zła. Pierwsza zasługuje na siódemkę, druga zasługuje na takie pięć z plusem. Ech, no i zobaczymy teraz tą. No tutaj już jest większy kaliber, więc zaraz się okaże, nie? Porównacie sobie wielkość efektu. O! Migotanko ładne. Ale jak na dwadzieścia sześć milimetrów to efekty bardzo, ale to bardzo małe. O, crackling fajny. Efekty ogólnie fajne, ale bym powiedział, że to efekty były wielkości dwudziestu milimetrów, a nie dwudziestu sześciu. Migotanko fajne, crackling fajne, w miarę gęste, długo się utrzymujące, ale małe, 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 małe. To byłoby na tyle. Jeszcze raz przepraszam Was za ten kod rabatowy. Chciałem dobrze, wyszło jak wyszło. Wybaczcie mi. Trzymajcie się ciepło i na razie.